No i już widzę, że mamy wjazd S trójki na Warszawę Zachodnią. Mamy podany już tutaj sygnał, że wjeżdża sobie Elfik dwadzieścia siedem W E. dwadzieścia siedem W E zero dziesięć. I zatrzymujemy się. Ja cofnę się trochę. Nie wiem ile, ale będzie już tutaj odjazd. S dziesięć mamy podane. Warszawa, Praga. No i czekamy na odjazd. Ostatnie drzwi się zamknęły.